Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Krótko i na temat. A dzisiaj opowiem wam o tej małej, kompaktowej karciance To jest napad od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Jest to gra autorstwa Michaela Schachta, zilustrowana na nowo przez Mariusza Gandziela. I muszę przyznać, że zilustrowanie na nowo tej gry przez naszą księgarnię to była bardzo dobra decyzja, ponieważ ilustracje z oryginału nie są zbyt zachęcające. Także odpowiemy sobie na kilka pytań, krótkie intro i zaczynamy. Pociągi przewożą pieniądze, złoto i dynamit. W tej grze karcianej wysyłacie swoje bandy po odpowiednie łupy. Zdobędziecie je, jeśli wyślecie silniejszą bandę niż rywale. A mamy tutaj następujące mechaniki: zarządzanie ręką, licytacja oraz blef. Jest to gra od dwóch do czterech graczy, od dziesiątego roku życia, a rozgrywka trwa około trzydziestu minut. Gra składa się z sześciu rund, podczas których napadamy na pociąg przewożący już wcześniej wspomniany dynamit, pieniądze oraz złoto. Gracze przewodzą bandom napadającym na pociągi, kowbojom, Meksykanom, dezerterom i Indianom. Podczas napadu gracze decydują, których członków swojej bandy wyślą do odpowiednich wagonów. Banda, która zdobędzie dany wagon, zabiera przewożone w nim rzeczy. Każda runda składa się z czterech faz rozgrywanych w następującej kolejności. Faza pierwsza. Doczepienie trzech nowych wagonów. Odkryjcie po jednej karcie z każdego stosu w skarbcu i dołóżcie je do lokomotywy. Faza druga. To jest napad. Począwszy od osoby mającej znacznik pierwszego gracza, każdy gracz rozgrywa swoją turę. Podczas niej gracz może wysłać jednego bandziora do napadu albo spasować. Gracz wybiera jedną kartę bandy spośród trzymanych w ręku i kładzie je awersem do góry. Kładąc kartę żółtą częścią do góry, napadamy wagon przewożący złoto, czerwoną dynamit, a zieloną pieniądze. Gracz może również spasować, czyli rezygnuje z zagrywania kolejnych kart w bieżącej rundzie. Faza trzecia, podział łupów. Gracze sprawdzają, kto wysłał najsilniejsze bandy po dany łup. Na przykładzie dynamitu. Każdy gracz liczy wartość zagranych kart czerwonych. Gracz z największą wartością tych kart odkłada je do pudełka i zdobywa wszystkie czerwone wagony z pociągu. Karty czerwone zagrane przez pozostałych graczy wracają do rąk właścicieli, a w przypadku remisu nikt nie bierze wagonów, a karty wracają na rękę. Faza czwarta, przybycie wsparcia. Każdy gracz dobiera dwie karty ze swojej kryjówki i dokłada do kart trzymanych na ręce, a znacznik pierwszego gracza wędruje w lewą stronę. Rozgrywka kończy się po rozegraniu sześciu rund, czyli sześciu napadów na pociągi. Gracze sumują wartości zdobytych kart wagonów, zwycięzcą zostaje oczywiście gracz z najwyższym wynikiem.
Najwyższy czas na kontrolę jakości komponentów. Pudełko kompaktowych rozmiarów z twardego kartonu z fajną ilustracją na wieku. Z łatwością schowamy do plecaka czy torebki. Klasyczny kartonowy organizer, dzięki czemu nic nie lata w środku. Instrukcja bardzo dobrze napisana, nie pozostawia żadnych wątpliwości, każdy przykład dodatkowo zilustrowany. Znacznik pierwszego gracza to nic specjalnego, po prostu kawałek cienkiego kartonu. Karty z przyjemnymi dla oka ilustracjami podzielonymi na dwie części. Nie są płótnowane i nie są za grube, ale wystarczające. Koszulki pięćdziesiąt sześć na osiemdziesiąt siedem strasznie ciasno wchodzą, do tego stopnia, że lekko potrafią wygiąć kartę, trzeba więc wziąć gorzej wyglądające pięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt dwa. Moja subiektywna ocena jakości komponentów to dziewięć i pół na dziesięć, po prostu nie ma się do czego przyczepić. I to już wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz o treści Dynamit oraz powiedzcie, czy zaciekawiłem was tym tytułem i czy trafi do was na półkę. Klasycznie, jeżeli chcecie więcej materiałów takich jak ten, zostawcie polubienie oraz subskrypcję tego kanału. Od teraz pod filmami znajduje się jeszcze jeden dodatkowy przycisk wesprzyj, dzięki czemu możecie sobie odblokować różnego rodzaju bonusy. Także wszystkich zainteresowanych zachęcam do sprawdzenia. Zapraszam jeszcze na stronę argo nawija kropka p l. Wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.